Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Tym razem będzie to już ostatni film podsumowujący rok 2016. Były już najgorsze filmy, były najlepsze filmy, teraz przyszedł czas na nieco inny format, ponieważ na kolekcję komiksów. Sądzę, że takie filmy będą pojawiać się raz na rok, abyście wraz z rokiem poprzednim mogli sobie porównać, co odeszło, co doszło i ile tego doszło w przeciągu właśnie roku. Oczywiście, jak coś, mam komiksy na dwóch półkach. Jedna półka to komiksy po polsku, druga to komiksy po amerykańsku. Więc cóż, zaczynajmy. No więc zacznijmy od pierwszej półki. Tutaj mamy komiksy po polsku. Oczywiście trochę tego przybyło, no ale cóż, zobaczycie, co i jak doszło w roku 2016. Tak, mamy tutaj New 52. Mamy dosłownie same Batmany, tutaj nic nie przybyło. No, wiem, że już wyszedł siódmy tom, ja mam do piątego. Możliwe, że kupię, jak już skończy się cały run, kupię już do końca, od razu wszystko naraz. Dalej JLA Granta Morrisona. Jeden z według mnie jego lepszych komiksów. Dalej wielka kolekcja komiksów DC, dosłownie pierwsze dwa tomy, bo poszedłem na cenę, powiedzmy sobie szczerze, a jest to Batman Hush, który również mam w oryginale, który w oryginale czytałem. Dalej mamy z jakieś 15 tomów z pierwszej 60 z wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Dalej mamy Iron Man 5 Koszmarów oraz ta nowa kolekcja Superbohaterowie Marvela, która wyszła jakoś w styczniu. Kupiłem sobie pierwszy tom. I dalej mamy Marvel Now. Z Marvel Now mamy bardzo mało. Są to raczej serie, które na początku wychodziły lub te, które mnie bardziej interesowały. I głównie tutaj starałem się kupować te serie, które już rozpocząłem, ponieważ mam też inne wydatki poza komiksami. No ale co tutaj w ogóle mamy? Raczej nic nowego nie doszło poza jedną serią, ale to za chwilę. Mamy tak, Avengers, New Avengers, Uncanny Avengers, które właśnie doszło, All New X-Men, Wolverine X-Men, które mi się nie podobało i chyba się go pozbędę, Guardians of the Galaxy, Superior Spider-Man, 4 tomy i Deadpool, którego chyba rok temu tutaj nie było. No i dalej mamy Cienie Imperium z kolekcji Star Wars Legendy.
który wygrałem w jakimś konkursie, więc no, się cieszę. I dalej mamy Star Wars Comics, które kupuję mniej więcej na bieżąco. Wszystkie komiksy z Marvela, co wychodzą, też czytam na bieżąco, a przynajmniej tak się staram w miarę czytać na bieżąco. I w tym przypadku brakuje mi dwóch ostatnich tomów, ale mam nadzieję, że je za niedługo kupię. I dalej mamy kolekcję, która wychodziła w poprzednim roku, a mianowicie kultowe komiksy polskie. Wychodziły trzy serie, pierwszy był Wiedźmin, kupiłem 5 tomów i tak mi, powiem szczerze, nieco zbrzydł komiks o Wiedźminie, że nawet nie kupiłem szóstego tomu i w ogóle nawet nie kupowałem dalej kolekcji. No cóż, może za którymś podejściem mi się bardziej spodoba. No cóż, teraz trzeba zacząć z komiksami po amerykańsku. Tak aktualnie wygląda moja półka. Widzicie, że z poprzednim rokiem, no, trochę tego przybyło. Ponieważ ostatnio jak pokazywałem było, nie wiem, 5 komiksów na krzyż. Teraz jest trochę tego więcej. No ale cóż, może trochę o tym opowiem. Zaczynając od lewej strony mamy Watchmen Alana Moore'a, czyli komiks, który powinien chyba znaleźć się na półce każdego komiksiarza. Dalej Batman Knightfall. Planuję kupić również drugą i trzecią część. Batman Hush, które jak widzieliście przy komiksach po polsku powtarza mi się. Dalej trylogia Granta Morrisona w Batman i Robin. Całego runu nie mam, ale planuję zebrać, a przynajmniej te do Batman i Robin. No i dalej mamy Green Lanterna. Tego miałem bardzo mało, jednak cały run już czytałem i chciałbym go skompletować. Oczywiście ma tu o runie Jeffa Johnsa. Mam dosłownie 4 tomy i to wybiórcze z tego runu. No ale chciałbym w przyszłości zebrać całość. A rozpoczynając mamy od Wanted Hal Jordan, czyli od tomu trzeciego, potem tom piąty, czyli Secret Origin, który również jest chyba zapowiedziany po polsku w ramach kolekcji komiksów DC, no ale tym się nie interesuję. Agent Orange, czyli tom siódmy, no i pierwszy tom z New 52, czyli Sinestro. No i właśnie tutaj przechodząc do New 52 mamy tego Green Lanterna, mamy Flasha i Wonder Woman, które już nawet się pojawiły po polsku. Dalej mamy Batgirl Burnside, czyli to jest ta druga seria. Bardzo ją polecam. I Damian Son of Batman, również z New 52, tylko nieco różni się grzbietem. Naprawdę bardzo fajna, alternatywna historia.
Dalej Catwoman, Dark End of the Street. To jest ta Catwoman, która była u nas wydana po polsku w ramach DC Deluxe i później w ramach kolekcji komiksów DC. No, ale ja ją kupiłem w oryginale na jakimś bazarze za dosłownie grosze. I stoi tutaj właśnie na końcu. Ona nie jest New 52, ale stoi właśnie przy New 52, ponieważ różni się graficznie. No i po prostu za bardzo odstawała tutaj od reszty. Tutaj mamy Marvela. Marvela mamy mało, ale są to raczej komiksy, które jakoś kupowałem na wyprzedażach lub które po prostu chciałem mieć i kupowałem. To oczywiście nie jest tutaj wszystko, co chciałem mieć, więc no, mam nadzieję, że trochę tego w tym roku przybędzie. No ale co my tutaj mamy? Punisher In the Beginning to jest Punisher Max. On jest zapowiedziany u nas, więc kupcie go natychmiast, jak wyjdzie. Marvel Universe vs. The Punisher. Jak wiecie, bardzo lubię takie alternatywne historie, dlatego sobie również taki komiks kupiłem, a tym bardziej, że kosztował chyba mnie 15 zł na Multiversum, no to czemu nie? Dalej White Tiger, o której już mówiłem. X-Men Phoenix Warsong. Dwa tomy Black Panthera, w tym jeden to jest, jak widzicie, crossover z X-Menami, Wild Kingdom i Batmuta. Oba te tomy są kontynuacją tego komiksu o Black Pantherze z wielkiej kolekcji komiksów Marvela z pierwszej 60. To on był zatytułowany bodajże Who is Black Panther. No, jak tamten był, no, dobry, dobre zapoznanie się z postacią, tak te, no, mi one nie odpowiadają. Dalej coś, co ostatnio wyszło u nas po polsku, czyli Wolverine Get Mystique. Również kupcie od razu i również chyba się tym zajmowałem. I dalej mamy Marvel Now. Mamy dosłownie dwa komiksy, bo jak wiecie, zbieram więcej Marvel Now po polsku. A przynajmniej zbierałem. Mamy tak, Deadpool's Art of War. To chyba nawet jest też zapowiedziane u nas, bo Deadpool się dobrze sprzedaje ostatnio. I Moon Knight. Pierwszy tom z Marvel Now. No, ale mi się podobał, więc na pewno dam powiedzmy mu kolejną szansę i kupię drugi i trzeci tom, jak znajdę jakąś okazję. I tutaj mamy Image'a. Z Image'a mam tak, że kupuję dosłownie jeden komiks z Image'a na jakiejś wyprzedaży.
bo kosztuje wtedy 20-30 zł, ale kupuję przeważnie te serie, które mi się interesuje lub które wiem, że są dobre i na których się nie zawiodę. No i właśnie takie serie kupowałem i mamy tutaj Lazarus, Saga, Southern Bastards. Wiem, że były po polsku, ale no jednak wiecie, ja lubię czytać w oryginale. Oraz Elephant Man, który jeszcze czeka na moment, w którym się za niego zabiorę. No i to by było na tyle w tym odcinku. Obiecuję już, że od kolejnych filmów będę już na bieżąco z tymi seriami, które prowadzę, a przynajmniej się postaram. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!